W dzisiejszej rozmowie dnia przedstawiam Państwu panią Marzenę Musiał i panią Karolinę Kempkę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie jesteście właścicielkami salonów kosmetycznych. Jakich?
Ja jestem właścicielką salonu stylizacji rzęs Rzęsodzieło w Jaworznie.
Ja również jestem właścicielką salonu stylizacji rzęs Zalotka, też w Jaworznie.
Ale jesteście też koordynatorkami akcji Piękno dla bohaterek. Dobrze powiedziałam?
Tak.
Co to za akcja?
Celem tej akcji jest podziękowanie naszym bohaterom, którzy walczą na pierwszej linii frontu z COVID dziewiętnaście. Chcemy zrobić coś, co potrafimy najlepiej, czyli dać piękno. Pomysłodawczynią tej akcji jest Monika Mroczka z Olsztyna, która jest także właścicielką salonu stylizacji rzęs i brwi. Jest także instruktorką. Miała na celu zrzeszyć nas, zająć nasze głowy czymś innym niż martwieniem się o nasze firmy. Zrobić po prostu coś dobrego, coś, co potrafimy najlepiej. Nie mamy możliwości w inny sposób pomóc, więc chcemy po- pomóc w taki sposób, żeby Chcemy przekaz- zbieramy bony na zabiegi kosmetyczne, fryzjerskie.
Ale komu chcecie pomagać?
Chcemy te bony przekazać pracownikom szpitala. Prawdopodobnie wszystkie bony trafią do szpitala naszego w Jaworznie.
Ile macie Państwo tych bonów i kto daje te bony? Kto przekazuje?
E, Cała akcja w Jaworznie, e, jakby zbieranie tych chętnych salonów do pomocy zakończyła się wczoraj. E, Udało nam się zrzeszyć ze sobą dwadzieścia pięć salonów jaworznickich. Są to salony z szeroko pojętej branży beauty. Jest to mnóstwo salonów kosmetycznych, salonów fryzjerskich czy odnowy biologicznej. I razem mamy okrągłą sumę stu bonów.
Proszę mi powiedzieć, na tak na co dzień jesteście Państwo konkurencyjni. To jakim sposobem sto salonów skrzyknęło się i powiedziało tak, gramy, czy, czy, czy dajemy po prostu swoją pracę, rozumiem.
Tak.
Czy było łatwo?
Szczerze mówiąc, nie spodziewałyśmy się takiego odzewu. Na początku akcja w ogóle rozpoczęła się w święta, więc pierwszą po prostu informację o tej ogólnopolskiej akcji usłyszałyśmy w sobotę wielkanocną. I wtedy po rozmowie z Karoliną ustaliłyśmy, że zaklepiemy na chwilę obecną dwadzieścia bonów na nasze miasto i w jakiś sposób myśl, myślałyśmy, że może jakieś pięć salonów do nas dołączy i uda się po prostu zebrać taką ilość bonów.
Rozumiem.
Przeszło to nasze najśmielsze oczekiwania, ponieważ, jak już Karolina mówiła, dołączyło do nas aż dwadzieścia trzy salony, z nami jest ich dwadzieścia pięć i zebraliśmy sto bonów. Nie spodziewałyśmy się takiego odzewu. Najwidoczniej nie tylko nam ta akcja była potrzebna, ale też innym właścicielom tych salonów, żeby po prostu poczuć się lepiej i oderwać właśnie te myśli od, od sytuacji, która nas wszystkich spotkała.
No właśnie, bo wasza sytuacja jest, powiedziałabym, trudna albo bardzo trudna. Nie pracujecie, nie zarabiacie. Jak to w ogóle teraz wygląda?
Znaczy, branża beauty jest bardzo specyficzną branżą. My w tej chwili oprócz e, tak naprawdę mm, takiego martwienia się o płynność finansową naszej firmy, e, borykamy się z po prostu e, z taką tęsknotą za naszą pracą. E, U nas kontakt z klientem nie trwa pięć minut, dziesięć minut, często są to godziny.
Tak.
Tak naprawdę my po prostu tęsknimy za swoimi klientkami i naprawdę jest ciężko, yy, ciężko się tak z dnia na dzień rozstać z tą pracą i myślę, że tak jak mi, tak pozostałym salonom w całej Polsce i też na świecie, bo mamy poza granicami też koordynatorki, jest to, dla nas jest to taka, mm, no taki sposób na poradzenie sobie z tym kryzysem. Po prostu tą tęsknotę za pracą, za klientkami chciałyśmy obrócić w coś, w coś dobrego i w ten sposób podziękować tej damskiej części służby zdrowia za ich ciężką pracę i zaprosić ich po tym wszystkim, po pandemii, na zabiegi kosmetyczne do nas, do salonu. Myślę, że to na pewno zostanie docenione, zwłaszcza przez damską część tej naszej służby zdrowia.
A proszę mi powiedzieć, jak sobie wyobrażacie y, później, jak już stanie się, po prostu będzie można pracować? O. Jak sobie to...
Bony będą miały długi termin ważności i jeszcze dokładnie nie ustaliłyśmy z pozostałymi salonami, które do naszej, do naszej jaworznickiej właśnie części akcji dołączyły. Ale ja proponuję co najmniej do końca tego roku, żeby miały ważność, żeby na spokojnie te osoby, jak już to wszystko się będzie uspokoić, jak po prostu to, to zagrożenie będzie chociaż trochę mniejsze, mogły skorzystać z naszych usług, jak już też my zostaniemy powołani, że możemy wrócić do tej pracy, bo na chwilę obecną mamy zakaz pracy.
Mhm, mhm. Dobrze, a nie damy rady wymienić tych wszystkich zakładów, ale chociaż tak tematycznie, jakie to są te zakłady czy, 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 czy salony?
E, tak, ja sobie nawet tutaj przygotowałam ściągę, bo ciężko to wszystko spamiętać, ale tak naprawdę e, zabiegi mamy e, i z takiej e, dziedziny, że tak powiem, fryzjerskiej.
No, proszę bardzo.
Są to strzyżenia, zabiegi na włosy, jest mnóstwo zabiegów z dziedziny kosmetologii pielęgnacyjnej, upiększającej, makijaże okolicznościowe. Są to stylizacje rzęs, stylizacje paznokci, dłoni, stóp, a także odnowa biologiczna, masaż, co na pewno też się przyda naszym bohaterkom już po tej całej pandemii.
Cieszę się z tego bardzo, ale proszę mi powiedzieć, jaką formę przyjęliście, żeby przekazać te, te, te bony, talony? Jak to państwo?
Chcemy skontaktować się z jedną osobą, która będzie reprezentować po prostu szpital, tak?
Szpital.
I oczywiście uwzględniając wszelkie formy ochrony, po prostu przekazać te bony. Przez, te bony będą przekazywane przez nas, przez koordynatorki tej akcji, żeby nie narażać właśnie tutaj nikogo na, na jakieś spotkania i, i, te, i tym podobne. W ten sam sposób będą te bony wypisywane. Ustaliłyśmy, że my będziemy te bony wypisywać, ponieważ teraz spotkać się w gronie tak dużej ilości salonów i, i żeby każdy sobie swój bon wypisał, no jest w tej chwili nierealne i <laughs> nielegalne nawet można byłoby powiedzieć, więc, więc to będzie wszystko po prostu przez nas przekazywane.
Tak.
My te bony otrzymamy prawdopodobnie, myślę, już jutro albo na dniach, na pewno w tym tygodniu, od ogólnopolskiej organizatorki tej akcji, od Moniki Mroczki.
Proszę państwa, mówiła pani cały czas, że będą to kobiety. No a co z męską częścią?
Tak. Mamy tutaj...
Coś może wymyślicie, panie?
Tak, mamy już e, też w Jaworznie e, ochotników, zwłaszcza, bo tak, no nie można się czarować, branża beauty to przede wszystkim są kobiety, ale tutaj fryzjerzy, między innymi też Bartosz Warzecha e, zobligował się, że e, bon będzie wymienny z damskiego strzyżenia na męskie strzyżenie, także lekarze też będą mogli skorzystać z tych bonów.
Kobiety. Proszę pani, co wam to daje?
Przede wszystkim jest to dla nas sposób, żeby przetrwać te trudne chwile. Jak już Karolina mówiła, jest nam ciężko bez naszych klientek, jest nam ciężko bez kontaktu z nimi, bez naszej pracy, więc pomyślałyśmy sobie wtedy, jak zobaczyłyśmy właśnie tą pierwszą informację o tej akcji, że no dobra, no to zajmiemy się czymś, zajmiemy nasze głowy czymś, zrobimy coś dobrego, może poczujemy się lepiej, może to dobro kiedyś do nas wróci. Przede wszystkim chcemy po prostu złożyć ukłon do, do tych osób, które teraz ciężko pracują. My siedzimy w domach, mamy nasze salony zamknięte, siedzimy sobie, z nasz-, spędzamy święta z naszymi rodzic-, rodzinami. Nie wszyscy mają taką możliwość, bo te osoby, które pracują w szpitalach, często muszą z-, zrezygnować z kontaktu ze swoją najbliższą rodziną, żeby ich po prostu nie narażać. Dlatego chcemy też, żeby społeczeństwo zrozumiało, jak ważną pracę ci ludzie wykonują i stosowało się też do tych zaleceń, jakie mamy odgórnie, żeby to wszystko szybko minęło.
Mhm.
Tak sobie myślę, że człowiek człowiekowi fajnie jest, jak tak pomaga w takich chwilach i to piękne, że panie żeście tak pomyślały o tym, żeby komuś podziękować, bo myślę sobie, że to taka forma podziękowania.
Tak, ja zresztą zauważyłam w mediach w obecnym czasie, że wiele branż się uaktywnia do takiego, do takiej pomocy. Nasza branża też beauty wcześniej pomagała. Wiele salonów oddawało swoje zapasy środków ochrony osobistej szpitalom, mając nawet na uwadze to, że w późniejszym czasie po prostu będą musieli je kupić w wyższej cenie.
Mhm.
Myślę, że no tak jak Marzena powiedziała, my sobie bezpiecznie siedzimy w domu w tej chwili, nie martwimy się o to, czy możemy wrócić z pracy do domu, czy nie, więc no są, są osoby, którym trzeba znacznie bardziej podziękować za tą walkę z wirusem. W obecnej sytuacji wielu, wielu po prostu medyków jest tak naprawdę w kropce i często jest tak, że oni nawet nie mogą wrócić do domu, wynajmują sobie mieszkania, jakieś hostele, byleby nie ryzykować zdrowiem swoich bliskich. Także my tutaj naprawdę z miłą chęcią im dziękujemy i, i cieszymy się, że możemy w tym uczestniczyć.
Czego mogę pań, paniom życzyć?
A szybkiego powrotu do pracy na
Do pracy
I bezpiecznego.
pewno.
i bezpiecznego.
Bezpiecznego.
Tak.
Proszę Państwa, piękne jest Jaworzno, piękni są ludzie, bo robią takie piękne akcje. Jesteście, tak, jesteście po prostu wielkie, macie duże serce i za to wszystko ja dziękuję, a myślę, że i medycy, panie i panowie też wam podziękują.
To prawda.
Dziękuję ślicznie za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękuję.